Ahoj, dzień dobry ponownie, witajcie w popołudniowej sesji magnetycznego. To jest popołudnie czwartkowe. Słuchajcie, no widzieliście, rano Wam prezentowałem, że tutaj tablet się naładował jeszcze pomimo tego, że nie podłączałem nawet wyświetlacza. No to widzimy, że jakaś reakcja na ładowarkę jest, więc teraz tutaj i ładowarka gorąca tu się naładowała, dioda była koloru pomarańczowego, czyli pewnie bateria rozładowana. Rano biała, więc naładowało się wszystko tak jak trzeba. No i co teraz nam pozostaje? Pozostaje nam zabezpieczyć to gniazdo tutaj od strony tych właśnie styków, gdzie są te druciki. Ja sobie podłączę mikroskop w tej chwili, ponieważ no, chcę tą soldermaskę tam nałożyć jednak, ale to jest tak mikronowe tutaj malutkie, że gołym okiem to trudno dostrzec cokolwiek. Więc sobie założę tutaj mikroskopik, załączę i tutaj no, zbadamy sprawę. Zbadamy sprawę, jak to się tutaj przedstawia i zabezpieczę sobie właśnie soldermaską. Utwardzę to lampą, tutaj mam UV lampę, taką białą tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, biała taka jak, to jest taka to do paznokci, do robienia paznokci, łapkę tu wsadzamy i grzeje nam UV. Oczywiście to się tutaj nie zmieści w tej obudowie, nie wiem, czy nie może bym sobie wykręcił. Tak, wykręcę sobie z powrotem płytę i wówczas nam wejdzie na tackę tą odblaskową tutaj ładnie, a nie z całym tabletem, to z całym korpusem to ładować pod lampę. Więc za chwileczkę tutaj właśnie tak zrobię, wykręcę jeszcze raz tą płytę i zasmarujemy to tutaj, nałożymy solder maskę, niewielką jakąś ilość, żeby zabezpieczyć te ścieżki i utwardzamy. Także miłego popołudnia Wam życzę, no i do zobaczyska już niebawem.